Przez prawie pół minuty po dekapitacji ludzka głowa może pozostać świadoma. Oczy mogą mrugać, usta próbować formować słowa, a przez te ulotne sekundy świadomość trwa, gdy życie ucieka. Ten nawiedzający moment prawdopodobnie należał do Anny Boleyn, drugiej żony Henryka ósmego, której upadek z łaski zakończył się jedną z najbardziej niesławnych egzekucji w historii Anglii. Podczas gdy większość historycznych relacji grzecznie pomija te makabryczne szczegóły, bliższe spojrzenie ujawnia coś znacznie bardziej niepokojącego niż pojedyncze uderzenie miecza. Egzekucja Anny nie była tylko fizycznym końcem, ale kulminacją wyrachowanej kampanii psychologicznych tortur. W Anglii Tudorów śmierć rzadko była jedyną karą. Często była ostatnim aktem upokorzenia, przygotowanym tak starannie jak sztuka teatralna, wystawionym zarówno dla widowiska, jak i dla ostrzeżenia. Anna nie została stracona po prostu za zdradę. Jej ostatnie dni zostały zaplanowane tak, aby zniszczyć jej ducha, kawałek po kawałku. To, co się wydarzyło, nie było tylko wyrokiem śmierci. Było to celowe wymazanie przez Henryka ósmego kobiety, której wpływy stały się niewygodne. Do dziewiętnastego maja tysiąc pięćset czterdziestego szóstego roku Anna spędziła już siedemnaście dni zamknięta w Tower of London. Ta sama forteca kiedyś przygotowywała ją do chwały, gdy zaledwie trzy lata wcześniej wstąpiła na tron jako królowa Anglii. Ale teraz korytarze, w których kiedyś marzyła o majestacie, stały się więzieniem rozpaczy. Henryk przedłużał jej agonię, wielokrotnie odkładając egzekucję. Nawet jego decyzja o wezwaniu francuskiego mistrza miecza zamiast tradycyjnego angielskiego topora, często przedstawiana jako akt miłosierdzia, tylko potęgowała dramat tego, co miało nadejść. Mimo tego okrutnego oczekiwania, Anna wykazywała zadziwiający spokój. Świadkowie opisywali jej zachowanie jako niemal radosne, uśmiechała się i żartowała w ostatnich godzinach. Dzisiejsi psychologowie mogliby to rozpoznać jako dysocjację, desperacki mechanizm obronny umysłu w obliczu nieznośnej traumy. Sama Anna nawet zażartowała, że ma tylko małą szyję, bagatelizując swój nadchodzący los wisielczym humorem. Jednak pod jej wymuszonym optymizmem kryły się niewyobrażalne męki emocjonalne. Wiedziała, że oskarżenia, cudzołóstwo, kazirodztwo, spisek w celu zabicia króla były sfabrykowanymi kłamstwami, mającymi na celu zszarganie jej reputacji. Mrożąca krew w żyłach prawda była taka, że Henryk ósmy pragnął czegoś więcej niż jej śmierci. Pragnął wymazać ją całkowicie. Osiągnięcia Anny miały zostać zdyskredytowane, jej pamięć wymazana z historii, a co najważniejsze, legalność jej córki Elżbiety podważona.
Jej egzekucja nie była tylko końcem królowej. Była publicznym spektaklem, mającym na celu przekonanie Anglii, że zawsze zasługiwała na hańbę. W tygodniach poprzedzających jej śmierć skandaliczne plotki przedstawiały Annę jako uwodzicielkę i zdrajczynię. Opowieści były tak oburzające, że zostałyby wyśmiane w każdym sprawiedliwym sądzie. Jednak w Anglii Henryka stały się narzędziami propagandy. Poranek dziewiętnastego maja był w Londynie nietypowo jasny, co stanowiło okrutny kontrast dla ciemności czekającej na Annę. Poprzedniej nocy próbowała się modlić, ale sen jej nie przychodził. Zapiski wskazują, że poprosiła o sakrament o drugiej nad ranem, klęcząc przed nim przez wiele godzin. O świcie była już na nogach od prawie dwudziestu czterech godzin, wyczerpana, przestraszona, a jednak dziwnie ożywiona. Kiedy wezwano ją z jej komnat, relacje opisują ją jako śmiejącą się ze swoimi dwórkami, co było znakiem nie tyle spokoju, co umysłu rozpadającego się pod miażdżącym stresem. Jej egzekucję kilkakrotnie odkładano, co było taktyką, którą władze Tudorów często stosowały jako torturę psychologiczną. Niepewność co do tego, kiedy topór, a w tym przypadku miecz, spadnie, dręczyła więźniów bardziej niż sama śmierć. Kiedy wreszcie nadszedł czas, Annę eskortowano korytarzami, którymi kiedyś przechodziła jako królowa. Żaden dworzanin nie skłonił się z szacunkiem. Teraz towarzyszyli jej strażnicy, tylko po to, by upewnić się, że nie ucieknie. Ci, którzy kiedyś zabiegali o jej względy, teraz patrzyli z zimną obojętnością, pragnąc zdystansować się od jej hańby. Na Tower Green szafot stał gotowy. W przeciwieństwie do wysokich platform, często dramatyzowanych w filmach, ten dla Anny miał zaledwie trzy stopy wysokości. Ta niska konstrukcja pozbawiała ją godności, zmuszając ją do bycia bliżej szydzącego tłumu. To, co powinno być uroczystym wydarzeniem, miało atmosferę karnawału, celowo zainscenizowanego, by wzmocnić jej upokorzenie. Egzekucja była teatrem, przedstawieniem zaprojektowanym, by przestraszyć każdego, zwłaszcza kobiety, które ośmieliłyby się wznieść ponad swój stan. Zanim uklękła, Ani dano zwyczajową szansę na przemowę. Nie było to miłosierdzie, lecz tradycja, a jej ostatnie słowa musiały być ostrożnie dobrane. Powiedziała zgromadzonemu tłumowi: Dobrzy ludzie, przybyłam tu, aby umrzeć zgodnie z prawem i tym samym poddaję się jego osądowi. Na pozór te słowa wydawały się uległe, akceptacją jej losu. Ale pod tą fasadą krył się subtelny opór. Uznając prawo, nie przyznając się do winy, Anna sprytnie podważyła same zarzuty, które ją skazały.
Najbardziej godna uwagi była jednak nieobecność Henryka. W przeciwieństwie do kinowych scen, gdzie królowie obserwują upadek swoich wrogów, Henryk pozostał w pałacu Whitehall, czekając na potwierdzenie śmierci Anny. Jego myśli nie były przy kobiecie, którą kiedyś uwielbiał, ale przy Jane Seymour, jego przyszłej trzeciej żonie. Śmierć Anny była zwykłą formalnością, torującą drogę do jego następnego małżeństwa. Francuski mistrz miecza, sprowadzony za wielkie pieniądze, dodawał kolejną warstwę okrucieństwa. W Anglii topór często wymagał kilku uderzeń, by odciąć głowę, ale miecz był szybki i precyzyjny. Oznaczało to, że Anna umrze z rąk obcego, jej ostatnie chwile powierzone komuś, kto nigdy nie służył na jej dworze. Symboliczne odebranie jej nawet intymności własnej ojczyzny. Tradycja nakazywała przepaskę na oczy. Chociaż często opisywano to jako akt miłosierdzia mający na celu oszczędzenie ofierze widoku ostrza, w praktyce służyło to celowi praktycznemu – uniemożliwieniu skazanemu drgnięcia lub poruszenia się. Anna nie położyła głowy na pniu. Zgodnie z francuskim zwyczajem uklękła prosto, co wymagało ogromnego bezruchu, gdy kat przygotowywał swoje uderzenie. Świadkowie twierdzili, że jej usta poruszały się w modlitwie, a oczy rzucały się pod opaską, desperacko nasłuchując niewidzialnego ostrza. Terror oczekiwania na śmierć, nie znając dokładnego momentu, w którym nadejdzie, był formą tortury samą w sobie. Kiedy cios wreszcie nadszedł, był niezwykle czysty. Jak na standardy Tudorów, jej koniec był miłosierny. Jedno precyzyjne uderzenie odcięło jej głowę, ale horror był daleki od zakończenia. Świadkowie donosili, że jej usta i oczy nadal drgały, jakby kończyła modlitwę przerwaną przez ostrze. Przez kilka sekund jej ciało zdradzało upartą trwałość życia, trzymającego się umierającego mózgu. Ten groteskowy widok sprawił, że niektórzy obserwatorzy zemdleli, podczas gdy inni odwrócili się, nie mogąc patrzeć. Jednak nawet po śmierci odmówiono Annie godności. Nie przygotowano żadnej trumny. Jej dwórki, przytłoczone żalem, musiały znaleźć starą skrzynię, aby pomieścić jej głowę i ciało. Jej szczątki pochowano pospiesznie w kaplicy Tower bez należytego chrześcijańskiego pogrzebu. Królowa Anglii, niegdyś koronowana w opactwie westminsterskim z całym majestatem królewskiej ceremonii, została teraz porzucona w nieoznakowanym grobie. Ale wysiłki Henryka nie skończyły się na jej śmierci. Nakazał zniszczenie jej portretów, wymazanie jej symboli, a nawet uciszenie jej imienia na dworze. To, co zainscenizowano na szafocie, było tylko początkiem większej przemocy, próby wymazania Anny Boleyn z samej historii.
Okrucieństwo egzekucji Anny Boleyn nie ograniczało się do szafotu. Jego cień rozciągał się daleko poza jej śmierć, dotykając życia tych, którzy ją kochali, tych, którzy byli zmuszeni służyć jej w ostatnich godzinach, a nawet jej młodej córki, Elżbiety. Dla kobiet z jej dworu, jej dwórek, które dzieliły jej radości i smutki, horror był nie do zniesienia. To one musiały oczyścić jej ścięte ciało, przygotować jej głowę do pochówku i wykonywać te zadania w milczeniu, wiedząc, że jakikolwiek znak buntu mógłby zagrozić ich własnemu życiu. Niektóre nigdy się nie otrząsnęły. Relacje sugerują, że koszmary nawiedzały je przez lata, a co najmniej jedna ostatecznie szukała schronienia w klasztorze, porzucając życie dworskie na zawsze. Psychiczne blizny tamtego poranka rozciągały się na cały dwór Henryka. Przesłanie było jednoznaczne. Jeśli ukoronowana królowa mogła zostać tak całkowicie zniszczona, nikt nie był bezpieczny. Strach stał się powietrzem, którym oddychali dworzanie. Strach tak głęboki, że milczenie stało się jedyną strategią przetrwania. A potem była Elżbieta. Mając niespełna trzy lata, nagle została pozbawiona statusu królewskiego. Uznana za nieślubną, została usunięta z linii sukcesji. Jej mały dwór został rozwiązany, dwórki zwolnione, a jej potrzeby zignorowane. Dokumenty dworskie ujawniają, że dziecko zostało pozostawione bez odpowiedniego ubrania i opieki. Niewinna istota ukarana za upadek matki. Ten akt okrucieństwa wobec małego dziecka podkreślał prawdziwą brutalność wymazania Anny. Nie wystarczyło zniszczyć królowej. Nawet jej dziecko musiało ponieść ciężar hańby. Współczesne opowieści o egzekucjach Tudorów często je odkażają. Dają nam czyste obrazy. Szlachetna królowa klęcząca z godnością, uroczysty tłum i szybki koniec. Ale rzeczywistość była znacznie brzydsza. Szafot był prawdopodobnie przesiąknięty krwią z wcześniejszych egzekucji, brzęczący muchami w majowym upale, a atmosfera wcale nie była uroczysta, lecz była to zaaranżowana chaosem. Zwolennicy króla zostali umieszczeni w tłumie, aby wiwatować, szydzić, wykrzykiwać oskarżenia. Anna szła w kierunku Tower Green, słysząc rzucane na nią obelgi, nazywana czarownicą, cudzołożnicą, zdrajczynią. Śmierć nie była uważana za wystarczającą karę. Prawdziwą karą było upokorzenie. Ostatnia przemowa Anny często była romantyzowana, przedstawiana jako moment szlachetnego buntu.
Ale prawda jest bardziej złożona. Musiała dobierać słowa z niemożliwą ostrożnością. Cokolwiek, co wydawałoby się buntownicze, mogłoby zagrozić przyszłości Elżbiety lub zostać użyte do usprawiedliwienia jeszcze surowszego potępienia. Dlatego chwaliła króla jako miłosiernego władcę, nie dlatego, że w to wierzyła, ale dlatego, że rozumiała, że każde jej słowo odbije się echem i dotrze do Henryka. Jej ostatnia mowa nie była wolnością słowa, była jej dokładnym przeciwieństwem. Była to kobieta uciszona nawet po śmierci, zmuszona do tworzenia swoich słów dla przetrwania, nawet gdy przetrwanie nie było już możliwe. Francuski miecz, który zakończył życie Anny, sam w sobie był symbolem teatru. Henryk nie szczędził wydatków, posyłając po kata słynącego ze swojej zręczności. Ćwiczył on na zwierzętach, aby udoskonalić pojedyncze, czyste cięcie, które zapewniłoby mu hojną zapłatę. To nie była zwykła egzekucja, to była produkcja. Anna nie została po prostu skazana. Jej śmierć została zainscenizowana dla maksymalnego widowiska, zapewniając, że nie będzie niechlujnej walki, nieudolnego ciosu, żadnego momentu, który mógłby ją uczłowieczyć. W rzeczywistości żaden angielski kat nie był chętny ani zdolny do wykonania tego czynu. Nie z litości dla Anny, ale dlatego, że francuska technika wymagała specjalnego szkolenia. Sama broń była inna. Ostrze naostrzone i wyważone do szybkiego, poziomego cięcia, w przeciwieństwie do brutalnego, pionowego uderzenia angielskiego topora. Ten szczegół sam w sobie podkreśla, jak skrupulatnie Henryk wyreżyserował dramat ostatnich chwil Anny. A potem był rytualny pokaz. Po odcięciu jej głowy kat uniósł ją wysoko za włosy, aby wszyscy mogli zobaczyć. Krew wciąż tryskała z rany, groteskowy symbol sprawiedliwości spełnionej. Tłum westchnął, niektórzy zemdleli, inni krzyczeli z aprobatą. W tym momencie Anna została przemieniona z królowej w ostrzeżenie. Poeta Thomas Wyatt, uwięziony w tym czasie w Tower, był świadkiem egzekucji kobiety, którą kiedyś podziwiał, a może nawet kochał. W swoich pismach opłakiwał małą szyję, która kiedyś była ozdobiona klejnotami, a teraz odcięta i wystawiona jako ponure trofeum. Jego wersy uchwyciły gwałtowną metamorfozę Anny z promiennej królowej, centrum uwagi i władzy, w martwy przedmiot trzymany w górze dla publicznego widoku. Jej ciało zostało pospiesznie owinięte w płótno przez jej szlochające dwórki i wepchnięte do prymitywnej skrzyni, prawdopodobnie takiej, w której kiedyś przechowywano strzały, zanim zostało opuszczone pod podłogę kaplicy.
Nie było trumny, nie było procesji, nie było należytych obrzędów pogrzebowych. Została pochowana wśród innych straconych szlachciców, jej grób nieoznaczony, jej ostateczne miejsce spoczynku ukryte przez wieki. To haniebne traktowanie nie było przypadkowe, było celowe. Henryk chciał, aby zniknęła nie tylko z życia, ale i z pamięci. Dla świata miała stać się niczym więcej niż przestrogą, jej imię wymawiane tylko z pogardą. I pod wieloma względami jego plan prawie się powiódł. Przez lata po jej śmierci jej pamięć była starannie wymazywana. Malarzom nakazano niszczenie jej portretów, jej inicjały wyryte w pałacach zostały usunięte. Ci, którzy kiedyś wymawiali jej imię z czcią, teraz nauczyli się go unikać, aby nie wzbudzić podejrzeń lub gniewu króla. Przemoc wyrządzona Annie Boleyn nie była tylko fizyczna, była historyczna. Została wymazana, przepisana na nowo, umniejszona. Ale okrucieństwo jej śmierci nie zakończyło się milczeniem. W następnych latach propagandyści Henryka niestrudzenie pracowali, aby przedstawić jej egzekucję jako akt miłosierdzia. Zręczny mistrz miecza był przedstawiany nie jako kosztowny element widowiska, ale jako współczujący wybór króla, który nie chciał sprawić bólu swojej królowej. Makabryczna prawda jej ostatnich chwil została przepisana na nowo jako godne odejście. Ta oficjalna narracja, powtarzana i wzmacniana, położyła podwaliny pod wieki historycznych zniekształceń. Być może najbardziej niepokojącym szczegółem ze wszystkich było zachowanie Henryka po egzekucji. Zaledwie dzień po śmierci Anny formalnie zaręczył się z Jane Seymour. W ciągu dwóch tygodni wzięli ślub podczas cichej ceremonii w pałacu Whitehall. Szybkość tej zmiany była zdumiewająca. Dla Henryka śmierć Anny nie była tragedią, ale rozwiązaniem, wygodnym usunięciem problemu politycznego. Nie dała mu męskiego potomka, więc została odrzucona, niemal natychmiast zastąpiona przez kobietę, która, jak miał nadzieję, odniesie sukces tam, gdzie Anna zawiodła. Szybkość, z jaką życie na dworze wróciło do normy, jest niepokojąca nawet dla współczesnych oczu. Nie było przerwy, nie było żałoby, nie było uznania straty królowej. Dla Henryka jej śmierć była zaledwie krokiem w nieustannym dążeniu do bezpieczeństwa dynastycznego. Egzekucja Anny Boleyn nie dotyczyła tylko śmierci, dotyczyła kontroli. W tygodniach poprzedzających jej, jej ostatni dzień poddawano ją metodom, które dziś rozpoznalibyśmy jako tortury psychologiczne.
Thomas Cromwell, główny minister Henryka i architekt zarzutów przeciwko niej, upewnił się, że została złamana, zanim jeszcze dotarła na szafot. Była nieustannie przesłuchiwana, izolowana od sojuszników, pozbawiana snu, karmiona dezinformacją mającą na celu zniekształcenie jej poczucia rzeczywistości. Te taktyki, niepokojąco podobne do nowoczesnej wojny psychologicznej, pozostawiły ją kruchą i zdezorientowaną. Zanim stanęła na Tower Green, opór Anny został systematycznie zdemontowany. Sama egzekucja była otoczona bezprecedensowymi środkami bezpieczeństwa. Garnizon Tower został podwojony, dodatkowi strażnicy stacjonowali na całym terenie. Nie miało to na celu zapobieżenia jej ucieczce, ale upewnienie się, że żaden sympatyk nie będzie mógł interweniować. Pokaz siły służył innemu celowi – zastraszeniu każdego, kto mógłby wciąż żywić lojalność wobec Anny, zmuszając ich do milczenia. Nawet czas jej egzekucji został starannie wybrany. Zamiast o świcie zainscenizowano ją w południe, zapewniając maksymalną frekwencję. Szlachta zgromadziła się na Tower Green, podczas gdy zwykli Londyńczycy łapali przebłyski i rozprzestrzeniali wieści. A kiedy miecz spadł, dzwony kościelne w całym mieście zaczęły bić, ogłaszając jej śmierć, jakby to był triumf. To, co powinno być prywatną tragedią, zostało przekształcone w publiczny dramat, wyreżyserowany w celu wzmocnienia władzy królewskiej. Anna nie była sama w swoim upadku. Kilka dni przed jej egzekucją pięciu mężczyzn, w tym jej brat George, zostało straconych pod zarzutem cudzołóstwa z królową. Ich śmierć przygotowała scenę dla jej egzekucji, sprawiając, że jej wina wydawała się niepodważalna. Ta taktyka przypominała procesy pokazowe z późniejszych wieków. Najpierw stracić rzekomych wspólników, pozostawiając głównego oskarżonego bez obrony, bez nadziei i bez nikogo, kto mógłby zaprzeczyć oficjalnej narracji. Nazwanie tego jednym z najbardziej bezwzględnych widowisk w Anglii Tudorów nie jest przesadą. Sześć żyć zakończonych, reputacje zniszczone, a wszystko to oparte na dowodach tak słabych, że dziś rozpadłyby się pod najlżejszą kontrolą. Ale rząd Henryka kontrolował nie tylko sądy, ale i samą opowieść. A z władzą nad narracją przychodzi władza do definiowania rzeczywistości. Nawet wieki później prawda o egzekucji Anny pozostaje zamglona. Zapiski są sprzeczne co do tego, gdzie dokładnie stał szafot. Niektóre pomniki wskazują na Tower Green, inne sugerują różne miejsca na terenie Tower.
Ta fizyczna niepewność odzwierciedla sposób, w jaki jej historia była zmieniana, przekształcana i romantyzowana na przestrzeni lat. Odkażona wersja, pełna wdzięku królowa, spotykająca swój los z cichą godnością, ma niewiele wspólnego z brutalną rzeczywistością manipulacji, zniesławienia i wyrachowanego okrucieństwa. Tragedia Anny Boleyn nie polega po prostu na tym, że została stracona. Polega na tym, że została niemal wymazana. Jej reputacja zszargana, jej osiągnięcia zminimalizowane, jej samo istnienie prawie wymazane z historii. To, co czyni jej historię tak mrożącą krew w żyłach, to nie szybkie uderzenie miecza. To kampania upokorzenia, zniszczenie tożsamości i próba całkowitego zatarcia jej pamięci. Z perspektywy psychologicznej gehenna Anny przypomina podręcznikowy przypadek sponsorowanego przez państwo gaslightingu. Oskarżono ją o zbrodnie tak oburzające, kazirodztwo, cudzołóstwo z wieloma mężczyznami, nawet spiskowanie w celu otrucia króla, że aż trudne do uwierzenia. A jednak poprzez nieustanną propagandę, zastraszanie i kontrolę sądów, reżim Henryka przekonał znaczną część Anglii, że jest winna. Ta celowa manipulacja prawdą była być może najokrutniejszym ciosem ze wszystkich. Pięćset lat później fascynacja Anną Boleyn trwa. Jej historia to nie tylko opowieść o skazanej na zagładę królowej, ale o przerażającym zasięgu absolutnej władzy. Jej śmierć nie była zakończeniem jej życia, ale przedstawieniem mającym na celu legitymizację pragnień króla i przekształcenie samej historii. Horror nie tkwi w upadku ostrza, ale w tym, co ujawnia na temat władzy, zdolności do niszczenia osoby nie tylko fizycznie, ale także psychicznie, emocjonalnie i historycznie. A jednak ostatecznie próba Henryka, by ją wymazać, nie powiodła się. Córka, którą odrzucił, Elżbieta, miała wznieść się na tron i stać się jedną z największych monarchiń, jakie Anglia kiedykolwiek znała. To samo dziecko, które Henryk próbował pozbawić legitymacji, stało się władczynią, która zdefiniowała epokę. Epokę elżbietańską. Największym dziedzictwem Anny nie była jej tragiczna śmierć, ale panowanie jej córki, panowanie, które udowodniło, że władzy, którą Henryk próbował stłumić, nigdy nie da się naprawdę uciszyć. Dziś, wracając do ponurej rzeczywistości ostatnich dni Anny, przypominamy sobie o czymś więcej niż tylko o upadku królowej. Widzimy mechanizmy propagandy, okrucieństwo niekontrolowanej władzy i kruchość prawdy w rękach tych, którzy próbują ją kontrolować. Historia Anny Boleyn przetrwała, ponieważ zmusza nas do konfrontacji z niewygodnymi pytaniami o autorytet, sprawiedliwość i przepisywanie historii.
W odciętej głowie Anny Boleyn znajdujemy więcej niż tylko przestrogę o okrucieństwie Tudorów. Widzimy ostrzeżenie, które rozbrzmiewa przez wieki. Gdy władza jest absolutna, pierwszą ofiarą staje się sama prawda.